Ale to jak się spociłem przy tej walce, to nikomu nie polecam. Siemanemaneczko! Powiem wam jedno. Ponad tydzień nie grałem w Clash Royale. To bardzo długa przerwa. I pewnie wszyscy ci moi hejterzy, którzy mówią, że nie potrafię dysponować klanem, będą kazali mi samego siebie wyrzucić właśnie przez to, że w klan cheście nic nie zrobiłem, ale też go nie otworzyłem, więc worth it. Odkąd zrobiłem odcinek z legendą, nie odpalałem tej gry, ponieważ na telefonie wszystko usunąłem, żeby móc zgrać tam instalkę Windowsa. Na komputerze też wszystko usunąłem, więc nie miałem po prostu gdzie grać, a nie chciało mi się instalować. Pomyślałem, że troszeczkę przerwy zrobi mi dobrze. I czy zrobiło? Ocencie to sami. Tak więc, jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku zostawiłem sobie Giant Chesta do otwarcia i właśnie dzisiaj to zrobimy. Mamy też dwa free chesty, może uda nam się zrobić Crown Chesty, w co wątpię, ale dzisiaj główne zadanie to będzie wypróbować Graveyard, naszą nową legendę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Po bardzo długich poszukiwaniach znalazłem dwa deki. To jest jeden z nich, jest bardzo tani, ale nie mam pojęcia, na czym one polegają, bo jak wiecie, znacie mnie, mnie to nie interesuje. Ja lubię wchodzić prosto w akcję i zabijać albo przegrywać cokolwiek, po prostu dobrze się bawić. Wiem, że wy przez to cierpicie i ile tam jest biadolenia, że jaki to jestem słaby, ale szczerze, ja się tym nie przejmuję. A to jest drugi deck, który znaleźliśmy, to jest Graveyard Freeze, tak się nazywa ten deck podobno. Wchodzimy gigantem, spamujemy jednostkami, jak gigant przyjmuje na siebie obrażenia wieży, to wtedy dajemy tam Graveyard i ma to niszczyć. A tego zbytnio nie rozumiem, na czym to ma polegać, ale <laughs> przetestujemy to w walce. Ale najpierw oczywiście darmowa skrzyneczka razy 1, 60 golda, nie będę narzekał, Hog Rider może być i Fire Spirits, no średniawka. A otwórzmy też drugą, 62 golda, to już więcej. Barbarian Hut, no średniawka i archerki. O, archerki akurat będę miał do ulepszenia. To się przyda. Wziąłem sobie ten frizowaty deck i zobaczymy, jak uda nam się to rozegrać. Na razie mamy lekki problem, ponieważ nie mamy Graveyarda jeszcze i nie zanosi się, żebyśmy mieli w najbliższej przyszłości, więc możemy mieć faktycznie mały problem. Na razie przeprowadzimy w takim razie taki stały atak tutaj, patrzcie, szkieletową armię wypuścimy, żeby się nim zajęła. Ale on tutaj pewnie jakimś zapem zaraz zaatakuje, czy coś w tym stylu. Dobra, zaatakował, ale zdecydowanie wydaje mi się, że za późno tym zapem zaatakował. Tutaj jeszcze puścimy archerki, żeby móc użyć Graveyarda zaraz. Tylko nie wiem, czy w ogóle zdążymy użyć tego Graveyarda, bo tu może być z tym mały problem. Mały problem z tym może być, no i faktycznie Graveyarda zdążyć nie zdążymy użyć, ponieważ nasz tutaj smoczek nas troszeczkę tutaj porani. Co tutaj mogę wysłać? Tak naprawdę nic nie mogę zapem przywalić. Okej, zap coś tam pomógł. Giganta też tutaj wyślijmy, do tego wyślijmy tutaj minionki, żeby zabiły goblinki. Na razie jest okej. Albo też jest inny trik, żeby zamrozić wieżę i wszystko wokół wieży i wtedy puścić Graveyarda. Myślę, że tak czy siak to będzie całkiem niezły, niezły sposób. Dobra, puszczamy tutaj Graveyarda, może w nie najlepszym miejscu, Ale faktycznie zabijemy tą pierwszą tą, więc wyszło całkiem spoko. I tutaj na przykład zamrozimy teraz, patrzcie, zamrozimy wszystko i będziemy mogli troszeczkę chociaż zbić, troszeczkę spóźniony chyba z tym freezem byłem, ale nie najgorzej. Dobra, teraz patrzcie, zapa. Trafimy tak zapa, żeby zabić to i to. No nie trafimy tak zapa, nie zabijemy tego i tego, ale i tak będzie całkiem spoko. Tutaj archerki pomogą goblinom. On strasznie ma mocne jakieś te gobliny. No i ja też niestety straciłem wieżę. Wydaje mi się, że ten tutaj, to ulepszenie to troszeczkę go poniosło z tym. Puśćmy giganta również, to będzie nasza zagrywka i czy my zdążymy użyć kolejnego graveyarda? Mamy plus ten, więc powinno być ok. Kurde, ale wolałbym tutaj freeza jednak rzucić. No ale dobra, teraz mogę freeza. Zamroźmy to tutaj wszystko. Jeszcze zapójmy, zapójmy szybciutko. Jest ok, jest naprawdę ok. No już teraz nie jest wcale tak ok, ale było nie najgorzej. Zatrzymaliśmy go pod tą jego główną bazą, a teraz musimy odeprzeć atak. I mamy mały problem, ponieważ on tu ma bardzo dużo obszarowych rzeczy, więc ja zginę bardzo szybko. Do tego on puszcza tutaj inne rzeczy. Mogę tutaj na przykład zamrozić to wszystko. Patrzcie, zamrażamy i wtedy nasze potworki będą tutaj działały. Jeszcze tutaj zapuję, żeby jeszcze gorzej miały. I jeszcze tutaj puszczę szkieletową armię, bo i tak ona zginie, ale żeby Jezus, przegram to, panowie i panie, przegram to. Było tak dobrze, było tak dobrze, ale widać, że dawno nie grałem. Chociaż może będzie remis? Nie, bo będzie dogrywka pewnie, nie? Tak, będzie dogrywka. Albo może nie będzie dogrywki, czy będzie dogrywka? Będzie dogrywka. Tutaj. Oj, ten zap był kompletnie bezsensowny. I teraz wiecie co? Chyba wolałbym się skupić na tej wieży tutaj. Wydaje mi się, on też próbuje to samo robić. Wydaje mi się zdecydowanie to lepszym pomysłem niż próbowanie czegoś innego. Wiem, że tam idą te inne rzeczy, ale mogę coś takiego zrobić. Z tym sobie łatwo dość... Ej, czemu ja tam tego graveyarda nie rzuciłem? O nie! Mamy problem. Byłem pewien, że tam poleciał graveyard, a nie poleciał. I tutaj mogę zatrzymać go jedynie zapem. I do tego puścić... No nie, to już jest masakra! W sumie nie idzie najgorzej. Mamy atak. Przeprowadzamy atak. Jeszcze jak tutaj graveyardem zaraz uderzę. No i tutaj już będzie taka walka ostateczna. Oj, i ją przegram. Kurde, gdybym jeszcze freeza zdążył rzucić. Go freeze, go freeze, go freeze, go freeze. Zdążyłem sfreezować, ale tam nie zabiję. No niestety. Będzie remis. Remis jest ok. Na wszelki wypadek jeszcze tutaj puszczę rzeczy. Jeszcze tutaj zapuję zaraz na to, jak one... Jest. Udało się utrzymać remis. O, ale było stresująco. Powiem wam, spociłem się cały. To była jedna z bardziej stresujących walk, jakie miałem. Pierwszy raz grałem tym deckiem, może drugi i... Remis nie jest zły. Ja wiem, że jest prawie lato. Ja wiem, że stoję przed dwoma wielkimi lampami, że mam czarne tło i bawełnianą koszulkę. Ale to jak się Spociłem przy tej walce, to nikomu nie polecam. Skoro tamten deck oblukaliśmy, to czas na ten mega szybki 3.1 deck kosztujący. I tutaj tak naprawdę nie wiem, jak mam się zachowywać. To jest deck, tamte decki są takie w miarę kontrolne, nie? Odbijacie atak przeciwnika i atakujecie. Tutaj chyba trzeba spamować tymi jednostkami, tak mi się wydaje, no bo po pierwsze, jeżeli nie będziemy spamowali jednostkami, to będziemy tracili manę. To na przykład było złe ustawienie, bo teraz jakiś zap czy fireball po prostu to zniszczy. Nie wiem, gdzie powinno się dawać jakieś tombstone'y czy coś w tym stylu. Postawię to tutaj w takim razie. Fireball, o właśnie, to jakbym fireballa rzucił, to by był idealny fireball, co? Troszeczkę długo leciał, ale był naprawdę, naprawdę quality ten fireball. I tutaj jeszcze Fire Spiritsy. Zanim on zdąży tam rzucić, żeby trafiły, trafią. Trafią tylko jednego, ale trafią, to i tak jest całkiem spoko. Goblinsy, o kurde, jaki on mocny ten wizard. No wizard popsuł mi całą zabawę tak naprawdę w tym momencie. Ale tutaj już mamy bardzo mało życia. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że oni na tych wszystkich tutaj poziomach mają zdecydowanie więcej życia ode mnie. Mają wyższy level tej bazy i przez to ja po prostu sobie nie daję rady z tym wszystkim. Okej, tutaj fireball musi polecieć, ale nie mam jak z tego fireballa wypuścić. No niestety, troszeczkę nie wyszło. On się wkurza, ale nie ma o co tak naprawdę, bo jemu lepiej tutaj idzie niż mi w tym momencie. Bo ja mogę spamować jednostkami, ale on ma całkiem łatwe odpowiedzi na to zawsze. No zobaczcie, teraz taki wizard to mnie kontruje całkowicie. Co ja mam na niego wystawić? No nie wiem, muszę na niego Walkirię chyba wystawić. Poczekam jeszcze, aż tutaj podejdzie i wystawię na niego Walkirię. Tutaj powinna być walka dość, dość taka zawzięta. Za nią puśćmy troszeczkę dalej Spiritsy, żeby w tom się tutaj wbiły, jak nie wiem. Zapa może nie, ale jakbym tutaj dał na przykład Graveyarda, tutaj postawił. Co wy na to, taki Graveyard teraz? Myślę, że Graveyard teraz w tym momencie nie byłby wcale najgorszą opcją. Wieża powinna być zniszczona, ale czy będzie? No nie wiadomo, bo tutaj puścił on też swoje. Dobra, udało się zniszczyć wieżę. Faktycznie ten graveyard jest całkiem taki spoczy. Dobra, tutaj trzeba tak troszeczkę to wycelować, ale czy ja wycelowałem idealnie? Tak, wycelowałem idealnie, jeszcze trafiłem w ponton. <laughs> W ponton jeszcze trafiłem, więc superaśnie. Tutaj jeszcze Fire Spiritsy, nie wiem, czy troszeczkę nie przesadziłem z nimi, ale okej, jest naprawdę quality. Teraz tak, Valkyria tutaj i zaraz tutaj wypuścimy nasz graveyard kolejny. Jest ładnie, tutaj damy zapa. Okej, tutaj jeszcze goblinsy możemy puścić. Fireballa tutaj gdzieś puścimy, myślę, że będzie idealne miejsce. Jest, ale on jeszcze, no nie, dobra, to nie było zdecydowanie <laughs> idealne miejsce na Fireballa. To oni sobie tutaj poradzą z tym całkowicie. Łuczniczki też powinny być całkiem decent. Zap też będzie ok, tylko teraz nie mam jak się obronić przed tym walonym tym. Muszę poczekać na Fireballa, ale to i tak nie jest najlepiej, to i tak nie jest najlepiej, powiem wam szczerze powiedziawszy. Być może to przegram w tym momencie i wydaje mi się, że właśnie... Chociaż nie, dobra, przeżyję to, przeżyję. Powinienem pewnie się bardziej bronić niż atakować, ale myślę, że atak tą lewą stroną będzie po prostu idealny. Tutaj dajemy to, jeszcze tutaj fireballa, oj, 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 ale to zrąbałem, ale to skiepściłem, bardzo to było słabe. Przepraszam wszystkich bardzo serdecznie za to, co tutaj się stało, bo to było tak słabe, że nigdy nic bardziej słabego to kompletnie w życiu nie widziałem.
Przegrałem. No nie tak sobie wyobrażałem powrót do Clash Royale. Szczerze powiedziawszy, ale zasłużyłem na tą przegraną. Tamten deck wydaje mi się był troszeczkę lepszy. Zagramy jeszcze jedną, ostatnią już walkę Graveyardem i to znowu wrócimy do tego decku, który był za pierwszym razem. Myślę, że on nie wyszedł tak źle. Dobra, teraz tutaj przynajmniej jest równa walka, bo jest szósty poziom. Na szósty poziom zaczynamy w ten sam sposób, tylko że on Wizarda jeszcze wypuszcza. Ten Wizard strasznie mnie tiltuje, to jest taka karta pułapka, nie lubię strasznie tej karty. O kurde, ta łuczniczka nie poszła za dobrze. Nie lubię karty Wizarda, muszę przyznać. Nie wiem, co tutaj mam zrobić. Z zapem? To jest chyba za słabe na zapa, nie? Znaczy za dobre na zapa właśnie. Mógłbym tutaj wypuścić giganta w sumie, żeby on ich trochę zajął. I teraz tak, on nie zajmie, zajmie gigant. Dobra, i teraz patrzcie na to. Słabo wyszło bardzo, no powiem wam, mam kompletnie dość tej rozgrywki. Te deki wszystkie są fajne, ale zawsze czegoś brakuje. Tutaj ten Wizard każdym tym dekiem tak nas kosi, że po prostu nie ma na niego dobrej odpowiedzi. Wiecie, jakaś mini pekka czy coś, zawsze to działało. A tutaj kompletnie, kompletnie nic. Puść tutaj Graveyard. Okej, on puści na nas ten, ale ja tutaj, no szkieletowa armia z nią będzie całkiem słaba, dokładnie. Na starcie zginęła. Na starcie, w ogóle nawet nie pod... Jezus, to jest najgorsze, co mnie w życiu spotkało. Powiem wam, jest źle. Jest naprawdę bardzo źle. Nie dziwię się, że mnie wyzywacie, że jestem takim słabym graczem, no bo jestem. Faktycznie muszę przyznać to dzisiaj na odcinku, jestem. Wiecie, ja gram też pierwszy raz tymi dekami. Takimi dekami trzeba się ograć. A ja jestem odważny i na odcinku mówię, dobra, idę. Będę ogrywał deck na odcinku. Nikt inny by dla was tego nie zrobił, tylko ja. Dlatego musicie to docenić. Dwa wizardy, no jak ja mam sobie z takim czymś poradzić? Powiedzcie mi, jak ja mam wygrać z takim gównem? To jest nie do pokonania. Okej, teraz to faktycznie już jest do pokonania, ale teraz jeden strzał i ja po prostu nie mam mnie. No i co? I co dalej? Jak mam z tą wygrać, kolego? Mogę tutaj puścić Witcha, która ci prawie nic nie zrobi. Teraz mogę zrobić, patrzcie, taki myk. Puścić Graveyard tutaj i ewentualnie to, co on tutaj wystawi, mógłbym zamrozić, ale on nic nie wystawia w tym momencie, więc ja mogę zamrozić tutaj budynek na przykład. Mogę tutaj puścić to. Teraz przez to, że zamroziłem ten budynek, to nic tam się w sumie nie powinno mi stać. Ale te kurde kolesie z tego graveyarda prawie nic nie biją. Nie podoba mi się to, dobra, tutaj musimy postawić takie coś i z tyłu musimy postawić Witcha, żeby działała. Żeby działała! Ale nie będzie działała. Oj, patrzcie, jaki freeze tutaj wejdzie. Tutaj wejdzie taki freeze, że po prostu nieważny freeze. No nie, no to jest po prostu największa tragedia XXI wieku. To, co się dzieje w tych grach. To jest po prostu tak słabe i tak złe, że ja nie mam pytań. To jest gra przegrana już na starcie. Ja nie miałem kompletnie żadnej szansy. Dobra, i tak na odchodne po tym całkiem emocjonującym odcinku otworzymy sobie Giant Chesta. Proszę bardzo. I pierwsze 1400 golda. Całkiem niezłe. Co będzie następne? 3, 4, go! Epic X-Bow. Mam już takiego, ale przyda się na pewno. I kolejne.
Battle Ram, to się nie przyda na pewno, ale 20 i co? Co będzie ostatnie? Bum, bum, bum. Bomber, nie za dobrze, nie jestem zadowolony z tego, co z tego wypadło. Cieszę się, że wróciłem do tej gierki pod wszystkimi filmami, tylko i wyłącznie były spamy o to, żebym nagrał Clash Royale, więc proszę was bardzo, mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Pamiętajcie o G2, gdzie możecie sobie kupić wszystko, może nie legendy z Clash Royale, ale te najlepsze gierki jak najbardziej. Pamiętajcie też o moim fanpage'u, Instagramie, do tego wszystkiego link tam, na dole. Tu, o, tam właśnie był, jeśli nie wierzysz, to sprawdź sam. Był link w opisie do moich socjalnych mediów, a na dzisiaj to już wszystko, trzymajcie się, pa pa.